Siemanko, z tej strony Marcin. Jesteśmy w Ełku, dokładnie na przedmieściach Ełku w miejscowości Barany. Nowoczesny dom z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, wykończony pod siebie w wysokim standardzie, na pięknie zagospodarowanej działce o powierzchni tysiąc sto metrów. Dodatkowo ma pełno atrakcji takich jak strefa spa, sauna, jacuzzi, miejsce na ognisko, bar. W domu klimatyzacja, garaż na dwa samochody. Zapraszam.